NATO dwa zero. Polska i nasza armia zyskują na znaczeniu.
In Poland, we're gonna establish a permanent headquarters of the U S Fifth Army Corps.
Na początku przyszłego tygodnia już będą w Polsce, nie po raz pierwszy i nie po raz ostatni.
Chodzi o to, żeby polska armia była bardzo silnym graczem w Europie.
Polskie siły powietrzne wchodzą na nowy etap swojego rozwoju.
W momencie, kiedy tworzę dla Was ten odcinek, do Polski w ramach umocnienia wschodniej flanki NATO prosto z Alaski do bazy w Łasku zmierza sześć amerykańskich F dwadzieścia dwa Raptor, czyli niemal najlepsze myśliwce, jakie posiadają Stany Zjednoczone. Są to tak dobre maszyny, że Amerykanie po dziś dzień nie zdecydowali się na ich eksport do innych państw. Na szczycie NATO w Madrycie przyjęto też nową koncepcję strategiczną, która definiuje Rosję jako największe, bezpośrednie źródło zagrożenia i nie wyklucza ewentualności jej ataku na jedno z państw należących do organizacji. Za tym ruchem poszła decyzja o znaczącym wzmocnieniu rotacyjnych sił natowskich w Europie Wschodniej. Oprócz tego, według sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga, sojusz będzie zwiększał liczebność sił o wysokiej gotowości z obecnych czterdziestu tysięcy sił w ramach sił odpowiedzi N R F do ponad trzystu tysięcy żołnierzy zgodnie z założeniem nowego modelu. NATO zatem przechodzi transformację największą od czasu zakończenia zimnej wojny.
We will enhance our battle groups in the eastern part of the alliance up to brigade levels. We will transform the NATO response force and increase the number of our high readiness forces to well over three hundred thousand. We will also boost our ability to reinforce in crisis and conflict.
Niemniej jednymi z najważniejszych słów, jakie padły na szczycie w Madrycie, to te, jakie mogliście usłyszeć na początku tego materiału. Otóż Joe Biden ogłosił także zamiar stworzenia nad Wisłą stałej kwatery głównej piątego Korpusu Armii Amerykańskiej. I choć nie będzie to jeszcze amerykańska baza, taka jak ta w niemieckim Ramstein, to jest to pierwszy krok, który zapewni stałą obecność armii U S A w naszym kraju.
In Poland, we're gonna establish a permanent headquarters of the U S Fifth Army Corps and, uh, strengthening our U S NATO interoperability across the entire eastern flank.
W tym samym czasie sami tworzymy gigantyczne zakupy militarne w Stanach Zjednoczonych, Korei Południowej, Niemczech, Turcji, ale też u innych dostawców. Mowa na przykład o myśliwcach F A pięćdziesiąt, F trzydzieści pięć, F piętnaście, tureckich dronach Bayraktar czy czołgach Abrams, ale także wyrzutniach HIMARS. To będzie nowa jakość naszej armii, ale także samego NATO, które ostatnio przewija się jako koncepcja NATO dwa zero.
Ale proszę Państwa, to także ogromne zakupy, które zostały już uczynione, a których jeszcze u nas nie ma, ale które będą w najbliższym czasie. To wreszcie systemy obrony przeciwrakietowej Patriot. To To obrona artyleryjska HIMARS. To, proszę Państwa, myśliwce najnowocześniejsze na świecie F trzydzieści pięć, które również zostały zakupione dla polskiej armii. Ale wszystkie te działania realizowane z głębokim poczuciem tego, że cały czas to jest za mało, że Polska potrzebuje więcej.
To tylko cząstka z tego, co ma się zmienić w polskiej armii i NATO. Dlatego w dzisiejszym materiale sprawdzimy, co dokładnie zmieni się w naszych zbrojeniach. Czy pięć procent z P K B wydatków na armię, o których się ostatnio mówi, jest w ogóle realne i czy nas na to stać? Co dalej z NATO? Sprawdzimy na mapie, jak zmieni się sojusz oraz przyjrzymy się najnowszym postanowieniom i jak wpłyną one na nasz kraj oraz globalny układ sił. Odpowiedzi na te pytania poznacie w dzisiejszym materiale. Zatem zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, ciągle czekamy na weryfikację Maplorda, ale jak zostanie on tylko zatwierdzony, to od razu wam powiemy na YouTubie, Twitterze, Instagramie i wszędzie, gdzie tylko się da. Także obserwujcie bacznie, co się u nas dzieje, ponieważ bez weryfikacji nie możemy ruszyć. Mieliśmy też być w tą niedzielę w Warszawie, ale skoro ciągle czekamy na weryfikację, a dodatkowo, co gorsza, dostałem alert R C B o złych warunkach pogodowych, no i jutro ma lać, to po pierwsze nie chcemy narażać nikogo na jakiekolwiek niebezpieczeństwo, a po drugie chyba nikt nie chciałby moknąć. I tutaj dosłownie przy dobrych wiatrach w tym tygodniu pojawimy się pod Pałacem Kultury na naszej pierwszej trasie promocyjnej Maplorda. Gra już działa, jak zdążyliście zauważyć, teraz tylko ważne procedury. Wszystko będę wam przekazywać na bieżąco, także teraz czas już na materiał. Spójrzcie, to jest dokładna mapa, ile wojsk sojuszu znajduje się obecnie we wschodniej flance NATO. Najwięcej przypada na Polskę i Rumunię. Natomiast Łotwa, Polska, Słowacja i Rumunia to kraje, w których rozlokowane zostały systemy przeciwlotnicze i przeciwrakietowe, mające tworzyć swoistą kopułę obronną nad pozostałymi krajami wschodniej części sojuszu. W ramach natowskiej współpracy dostarczone na miejsce zostały między innymi baterie przeciwlotnicze Patriot, w tym między innymi do Polski. Do czasu zakończenia konfliktu na Ukrainie mają one tutaj pozostać. Jednak jaki będzie ich dalszy los, to już czas pokaże. Niemniej, mimo że szczyt w Madrycie miał być rewolucyjny, to tak naprawdę można go oceniać gdzieś po środku. Nie przyniósł on na ten moment drastycznych zmian, ale pewne sygnały faktycznie są. Jednym z nich jest w końcu utworzenie przez U S A stałego wysuniętego stanowiska dowodzenia dowództwa piątego Korpusu, które do tej pory obejmowało dwustu żołnierzy na zasadzie rotacji. Kwatera zostanie rozbudowana o dowództwo garnizonu armii i batalion wsparcia polowego, czyli prawdopodobnie łącznie ponad trzysta żołnierzy i sto personelu cywilnego. Może to niewiele i nie ma to większego znaczenia z punktu widzenia strategicznego, ale będzie to pierwsza stała obecność wojsk natowskich we wschodniej flance sojuszu.
Po raz pierwszy w historii NATO, tutaj na wschodniej flance NATO, właśnie w Polsce zostaje ustanowiona stała obecność armii amerykańskiej w postaci wysuniętego dowództwa piątego Korpusu Armii Stanów Zjednoczonych. To jest wiadomość, na którą czekaliśmy od dawna.
Decyzja, na którą czekaliśmy od dawna, o którą zabiegaliśmy i chcę z wielką satysfakcją powiedzieć, że dzisiaj właśnie tutaj na forum posiedzenia Rady Północnoatlantyckiej pan prezydent Joe Biden to jasno i wyraźnie powiedział, że taka decyzja została podjęta, a więc to dowództwo piątego Korpusu Armii Stanów Zjednoczonych będzie zlokalizowane w Polsce właśnie w ramach stałej obecności Armii Stanów Zjednoczonych w naszej części Europy, a faktycznie w naszym kraju.
Kolejnym ważnym postanowieniem będzie zwiększenie sił szybkiego reagowania sojuszu z czterdziestu tysięcy do trzystu tysięcy żołnierzy. NATO zakłada, że siły szybkiego reagowania zostaną przerzucone na linię frontu w ciągu maksymalnie dwóch tygodni. Zdaniem Stoltenberga będzie to największa przebudowa sił sojuszu od czterech dekad i ma ona zapewnić, że NATO będzie w stanie od pierwszego dnia wojny stawić czoła ewentualnemu rosyjskiemu agresorowi. Póki co nikt jednak do końca nie wie, skąd zapewnić w sojuszu taką siłę, a to nieco enigmatyczne hasło ma znaleźć odzwierciedlenie od przyszłego roku w konkretnych planach i ich realizacji. Na ten moment wiadomo jedynie, że Niemcy i Wielka Brytania są w stanie przeznaczyć na owy cel łącznie dwadzieścia pięć tysięcy jednostek. Jednak koncentracja NATO na odstraszaniu i obronie wschodniej flanki niestety nie znalazła pełnego odzwierciedlenia w decyzjach szczytu w Madrycie dotyczących stacjonowania większej liczby wojsk sojuszniczych na tych terenach. Spowodowane jest to niechęcią łamania umowy NATO-Rosja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, która obejmuje brak stałych baz natowskich we wschodniej Europie. Pojawienie się jednak koncepcji stałej bazy piątego Korpusu w Poznaniu jest jednak pewnym krokiem, który może spowodować, że w najbliższych latach decyzje w sprawie stałej obecności NATO we wschodniej flance ulegną zmianie. Sama Polska natomiast bez dwóch zdań jest obecnie kluczowym elementem wschodniej flanki NATO i krajem najsilniejszym zbrojnie z całej tej konfiguracji państw. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku nasze wydatki na obronność będą oscylować w przedziale od osiemdziesięciu do nawet stu miliardów złotych. Jest to pewne z uwagi na fakt, że prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o obronie ojczyzny zakładającą, że na wojsko od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziemy przeznaczać co najmniej trzy procent naszego P K B. W tym roku ma to być natomiast dwa i cztery dziesiąte procent P K B.
Dziękuję za nowe formy finansowania, i, a przede wszystkim za lawinowy wręcz wzrost nakładów na rozwój polskiej armii. trzy procent P K B już w przyszłym roku. Przewidywaliśmy, że do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku osiągniemy dwa i pół procent, ale życie pokazało, że potrzeby są większe i potrzebujemy dzisiaj ku temu większej dynamiki. Dziękuję za pomysł ustanowienia nowego funduszu wsparcia polskich sił zbrojnych.
Powoduje to, że w tym roku pod względem wydatków na armię prawdopodobnie zrównamy się z Hiszpanią, która w zestawieniu wydatków na armię zajmuje szesnaste miejsce na świecie. Jeśli porównamy tą wartość do innych krajów Europy Wschodniej, ale też zarazem wschodniej flanki NATO, to okaże się, że nasze wyniki w tym roku będą wyższe niż łączne wydatki wszystkich pozostałych państw wschodniej flanki NATO, licząc razem z Czechami. Natomiast zliczając nasze wspólne wydatki na obronność, będzie to około trzydzieści siedem i trzy dziesiąte miliarda dolarów, czyli około dwa razy mniej niż Rosja. Niemniej Ukraina z wydatkami dziesięć razy mniejszymi niż Rosjanie skutecznie odpiera atak i prowadzi nawet kontrofensywę mającą na celu wyrwanie z rąk Rosjan Chersonia. Tym samym przy rosnącym poziomie wydatków i obecności NATO, mimo że zagrożenia ze strony Rosji lekceważyć nie można, tak to z roku na rok, patrząc na skalę naszej obronności, zaczyna być coraz mniejszym problemem. W ramach tych pieniędzy nasze wojsko ma przejść renowację i zostanie wyposażone w jeden z najnowocześniejszych i najlepszych dostępnych do zakupu rodzajów uzbrojenia.
Że już wkrótce Wojsko Polskie będzie wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt oraz zyska nowe związki taktyczne. Naszym celem jest posiadanie jeszcze bardziej nowoczesnych, mobilnych, elastycznych w działaniu i interoperacyjnych sił zbrojnych, które będą zdolne do samodzielnej obrony Polski.
Do najważniejszych elementów, jakie mają trafić do naszej armii, możemy na pewno zaliczyć nowe czołgi Abrams, które będą nas kosztować ponad dwadzieścia miliardów złotych. Do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku żołnierze Wojska Polskiego zaczną użytkować dwieście pięćdziesiąt pojazdów tego typu. W środę dwudziestego siódmego lipca, czyli zaledwie kilka dni przed publikacją tego materiału, została też zatwierdzona umowa na zakupy sprzętu z Korei Południowej. Mowa tu między innymi o czterdziestu ośmiu lekkich myśliwcach F A pięćdziesiąt, z których pierwszych dwanaście ma zostać dostarczonych w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Polska będzie pierwszym europejskim krajem, który ma wejść w posiadanie tych myśliwców.
W ramach umowy ramowej, która została przed chwilą podpisana, zamówimy tysiąc czołgów K dwa. Zamówimy ponad sześćset armatohaubic K dziewięć. Zamówimy także trzy eskadry samolotów F A pięćdziesiąt. Można powiedzieć, że już zamówiliśmy właśnie taką broń. Dlaczego taka broń? Dlatego, że wyciągamy wnioski z tego, co dzieje się na Ukrainie. Wyciągamy wnioski z tego, w jaki sposób atakuje agresor, w jaki sposób Rosja zaatakowała, przy użyciu jakiej broni zaatakowała Ukrainę.
Niemniej opinie w sprawie tego zakupu są mocno podzielone, ponieważ sam samolot ma zarówno wady, jak i zalety. Jednak biorąc pod uwagę zasadę jakość-cena, myślę, że to w miarę optymalne rozwiązanie w celu zastąpienia starych postsowieckich maszyn. Bardzo ważnym zakupem jest też umowa z trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku zawarta w Dęblinie. Mowa konkretnie o zakupie trzydziestu dwóch wielozadaniowych samolotów piątej generacji F trzydzieści pięć dla sił powietrznych. Wartość umowy wynosi cztery i sześć dziesiątych miliarda dolarów. Ministerstwo Obrony Narodowej chce też kupić około pięćset gwarantujących duży zasięg i precyzję ostrzałów wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych M sto czterdzieści dwa HIMARS. Tyle tego sprzętu nie mają nawet Amerykanie, bowiem ci na wyposażeniu mają zaledwie trzysta pięćdziesiąt sztuk. Szacuje się, że taka dostawa kosztowałaby nas kolejne dziesięć miliardów dolarów. Cała lista zakupów jest na tyle długa, że jakbym miał je wszystkie omówić w jednym materiale, to ten liczyłby przynajmniej drugie tyle. Ale zakupy robimy też w innych krajach, czego przykładem jest umowa z zeszłego roku podpisana w Ankarze, która opiera się o cztery zestawy z dwudziestoma czteroma uzbrojonymi dronami Bayraktar T B dwa. Są to oczywiście te drony, o których wyjątkowo głośno zrobiło się za sprawą ich skuteczności podczas wojny na Ukrainie.
Więc niewątpliwie te Bayraktary, których masa startowa wynosi kilkaset kilogramów, to jest ogromny krok naprzód. To w pewien sposób ja też to traktuję jako pewne rozwiązanie pilotażowe, które ma nam dać nowe możliwości i też raczej bym tutaj widział te systemy w roli przede wszystkim rozpoznawczej, chociażby dla współpracy z naszą artylerią, która rozwija się bardzo dynamicznie i potrzebne jej jest właśnie takie dalekie oko.
Niezwykle ważnym elementem będzie też realizacja programu Wisła i Narew, które po części mają skupić się na naszych rodzimych systemach przeciwrakietowych i przeciwlotniczych. W przypadku ataku na terytorium naszego kraju dane o pociskach lub myśliwcach trafią do dwóch linii wyrzutni antyrakietowych, które dzielą się na dwie odległości, czyli sto kilometrów to program Wisła, oparty głównie na systemie Patriot. Krótszy zasięg, około trzydzieści kilometrów, to program Narew. Całe przedsięwzięcie ma kosztować nawet sto dwadzieścia miliardów złotych do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, ale to kluczowy aspekt do stworzenia tarczy ochronnej nad wschodnią flanką NATO razem z amerykańskim obiektem w Redzikowie. Decyzja o przesunięciu sześciu myśliwców F dwadzieścia dwa do Polski to ponoć początek planów dozbrajania wschodniej flanki NATO. W końcu obecnie Rosja to największe niebezpieczeństwo dla całego sojuszu. Nasz kraj staje się zatem jednym z kluczowych elementów dla całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, a sam szef Pentagonu dosłownie tydzień przed publikacją tego materiału chwalił Polskę w obecności pięćdziesięciu ministrów obrony różnych krajów na spotkaniu grupy kontaktowej do spraw obrony Ukrainy za naszą pomoc w postaci broni dla tego kraju o wartości miliarda i siedmiuset milionów dolarów.
I'm especially grateful to Poland for serving as a linchpin of our security assistance efforts, as well as donating more than one point seven billion dollars in military equipment.
Zatem bez dwóch zdań, zarówno Polska, jak i samo NATO militarnie przechodzi transformację, a sam sojusz ponownie zyskał globalnie na znaczeniu także po przystąpieniu do niego Szwecji i Finlandii. To cios zarówno dla Rosji, jak i Chin, które krytykują sojusz za imperializm. Polska militarnie na znaczeniu zaczęła zyskiwać. Pytanie jednak, czy nas na to stać?
Prezes Kaczyński w Kielcach powiedział, że nasze wydatki w najbliższych latach mogą wzrosnąć do nawet pięciu procent P K B. Dlatego odpowiedź na to pytanie jest dość prosta. Tak, stać nas na to, skoro kupujemy, ale nic nie bierze się znikąd. Ostatnio coraz bardziej się zadłużamy, złotówka, co tu dużo mówić, do najsilniejszych też raczej ostatnimi czasy nie należy. A do tego mamy do naprawy chociażby służbę zdrowia i inwestycje w zakresie high-techu. Osobiście wydaje mi się, że trzeba w tym znaleźć pewną równowagę i złoty środek, ponieważ państwo jest silne, jak na wielu płaszczyznach odnosi sukcesy. Dlatego warto to mieć na uwadze, a nie przechodzić ze skrajności w skrajność. Sama armia jest nam niezwykle potrzebna, co już nam wielokrotnie udowadniała historia, ale z silną gospodarką i technologią wojsko buduje się łatwiej, nieraz napędzając też rodzimy biznes. Oby w tym przypadku właśnie tak to działało. Dajcie znać, co sami na ten temat sądzicie. Ja natomiast dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.